Kochane klejnociki, nadszedł ten czas, nadszedł ten moment. Przekroczyliśmy sto subskrypcji na moim kanale Rubinek osiemdziesiąt sześć The Sims i wypadałoby teraz wylosować zwycięzców spośród osób, które zakwalifikowały się do mojej rozdawajki, które spełniły warunki tej rozdawajki, no i wspierają mój kanał od dłuższego czasu albo od krótszego. Wszelkie dodatkowe informacje w opisie do tego filmiku oraz w komentarzu przypiętym. A tutaj widzicie listę wszystkich widzów, którzy się zakwalifikowali. Każda osoba ma przyporządkowany numerek. Numerków jest od jeden do ośmiu. Ja później proszę o kontakt w komentarzu z osobą, która no, wygra dany zestaw, a także o dane z Instagramu, żebyśmy mogli tam popisać na temat wysłania przesyłki, otrzymania adresu od Was do wysyłki. A tutaj już jest generator liczb, kandydatów mamy osiem, liczby powinny być od, od jeden do ośmiu. I pierwszy zestaw przygotowany przeze mnie. Zaraz zobaczymy, w czyje łapki powędruje. Także losujemy. Emocje, werble. Tu, tu, tu. I ten numer to numer trzy. A ja sobie wydrukowałam listę i widzę, że numerem trzy jest Monika Simstory. Gratuluję serdecznie. Pozdrawiam. Proszę o kontakt w komentarzu, a później na Instagramie. I kolejną osobą jest numer pięć. A numerem pięć jest Namilami. Pozdrawiam serdecznie. I proszę o kontakt w komentarzu. Gratulujemy. I ostatni zestaw powędruje do numeru cztery, czyli Merelu. Pozdrawiam serdecznie, gratuluję wszystkim zwycięstwom, Boże, zwycięzcom i proszę o właśnie komentarz, później kontakt w Insta-, w Instagramie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich pozostałych uczestników tej rozdawajki. Nie martwcie się, jeśli ktoś teraz nie wygrał, jest na to jeszcze szansa. Kolejna taka, myślę, okazja będzie przy pięciuset subskrypcjach. Trzymajcie się cieplutko w tym tygodniu. Pozdrawiam, do widzenia.